Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca w serii Moto Info. Przygotowałem dzisiaj dla Was pięć tematów ze świata motoryzacji. Będzie i dobre, ale i będzie i też smutne. Ale zacznijmy sobie może od nostalgicznego, czyli od kwestii związanej z Jeepem Wranglerem. No właśnie, e, chodząc sobie do konfiguratora, jak najbardziej tego Jeepa w tej odmianie znajdziemy. Chociaż mówi się o tym, że teoretycznie przez konfigurator ciężko cokolwiek będzie zamówić, bardziej trzeba bazować na mniej więcej siedemdziesięciu sztukach dostępnych od ręki. Możemy go spotkać obecnie z silnikiem benzynowym bądź hybrydą z wtyczką dwulitrową. Chyba nie do końca to auto aż tak mocno przyjęło się na rynku, ale w czym rzecz, dlaczego może zniknąć w niedługim czasie z polskich salonów? Kafe. Może nie tyle, że chce mi się kawy, ale przypominam Wam o tej dyrektywie, która weszła z początkiem tego roku, gdzie spora część samochodów znikała z europejskiego rynku, bo okazywało się, że producenci, przeliczając sobie normy emisji spalin, dochodzili do wniosku, że no ciężko by było teraz do auta doliczać dwadzieścia czy czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy kary za przekroczenie emisji C O dwa, łatwiej po prostu będzie dane auto wypiąć z konkretnego rynku. Gdyby może jeszcze ta hybryda z wtyczką trochę lepiej się sprzedawało, może życie byłoby dzięki temu łatwiejsze, ale takie nie jest, więc niewykluczone, że w najbliższym czasie Wrangler będzie znikał. Co będzie następcą? No możemy się domyślać. Dobra, moment jeszcze dla partnera tego odcinka, strony CarVertical, czyli strony, gdzie możecie sprawdzić sobie historię pojazdu i tak jak ja ostatnio na przykładzie chociażby autolawety, gdzie poszukiwałem auta, powiem Wam wprost, przydało się i to bardzo, bo spora część opisów rozjeżdżała się z tym, co się w międzyczasie okazywało w trakcie rozmowy ze sprzedającym, jak to w życiu bywa. Przechodzę sobie w link, który macie w opisie tego filmu, z kodem MOTODORADCA otrzymacie trzydzieści procent rabatu na zakup takiego raportu, by w pierwszej kolejności sprawdzić sobie historię samochodu, bo może jest wszystko ok, po prostu to Was tylko uspokoi, no ale może okazać się, że coś tam bardziej głębszego przy aucie się działo i to nie była drobna obcierka, a po prostu wspawana ćwiartka. Jeszcze raz przypominam, z kodem MOTODORADCA w linku w opisie, przechodząc sobie na stronę CarVertical, możecie kupić raport z trzydziestoprocentowym rabatem. A ja przechodzę do następnego tematu. No to idzie coś nowego, jeżeli chodzi o Renault Clio i powiem Wam wprost, mam dosyć mieszane uczucia. Ja wiem, że o gustach się nie dyskutuje i każdy może mieć swoją własną interpretację, ale tak jak z przejście Clio z trzy na cztery czy z cztery na pięć, zawsze było jakieś powiązanie względem poprzedniego modelu, było to jakieś spójne względem tego, co się dzieje w gamie. Podczas prezentacji w Monachium nowej generacji Clio absolutnie nie mówię, że to auto jest brzydkie. Po prostu e, tak jakbym w ogóle Renault w tym nie widział. Całkowicie zmiana wizerunku. Z jednej strony trochę Jaguar, z drugiej strony Mustang, z trzeciej strony R X, szczególnie patrząc przez tego garba na masce, a z tyłu, tylko mówię oczywiście, w mojej interpretacji, jak najbardziej pozytywnie, niezwykle dynamicznie. Jako całość sylwetka z boku jest ok. Co ciekawe, dalej będzie to auto spalinowe, będzie jeden dwa pod maską, będzie też jeden osiem hybryda, między innymi wnętrze, no wnętrze multimedialne, jak to w ostatnich latach przystało, chociaż po zdjęciach tych agencyjnych, które widzę, można dopatrzyć się, że będą fizyczne przyciski. Tyle dobrego, ale chyba się muszę oswoić z nowym wizerunkiem Renault. No właśnie, dajcie znać, co wy na ten temat myślicie. Ostatnio przejeżdżając przez Wrocław właśnie widziałem, że coś tam grzebano przy Bramowicach, tak mnie to trochę zainteresowało, a w międzyczasie okazało się, że to właśnie w ten sposób został uruchomiony kolejny odcinkowy pomiar prędkości między Kątami Wrocławskimi a Pietrzykowicami. Odcinek siedem tysięcy sześćset metrów jest już tak zwanym odcinkowym pomiarem prędkości. Dosyć długi odcinek, szczególnie będący obwodnicą, ale na co pragnę zwrócić uwagę. Został uruchomiony w chwili obecnej w tak zwanym trybie testowym, żeby zobaczyć, czy wszystko działa. Nie zmienia to faktu, że maksymalnie do dwudziestego pierwszego września, na moment jak to nagrywam, mam takie informacje, że zostanie uruchomiony, ale bez podania daty, jeżeli chodzi już o kwestię robienia tychże konkretnych zdjęć. Oczywiście wiem, że niektórzy mówią, że w myśl polskiego prawa trzeba wskazać, gdzie konkretnie na konkretnym metrze przekroczono prędkość, a nie można tego uśredniać. Tylko tak na chwilę obecną raczej ciężko tutaj szukać jakichś spektakularnych wyroków, które mogłyby to odmieniać, jeżeli chodzi o rzeczywistość, a już nieraz mówiłem, że tych odcinkowych pomiarów prędkości w najbliższym czasie będzie o wiele, wiele więcej. Są zdecydowanie tańsze w instalacjach niż niejedne zaawansowane maszyny, a działają fenomenalnie, szczególnie ten na A cztery, ale w drugą stronę. Tutaj bardzo ważna aktualizacja. Rzecznik Praw Obywatelskich, mam wrażenie, że się nie poddaje i w ostatnim czasie mocno staje frontem na linii pomocy kierowcom względem obecnych przepisów, bo przypomnę, na chwilę obecną, jeżeli chodzi o przepisy, jeżeli mielibyśmy nawet trzydzieści minut braku ciągłości w polisie i zostałoby to udowodnione, chodzi o polisę obowiązkową O C, z automatu otrzymujemy karę, karę, od której no raczej trudno się w jakikolwiek sposób odwołać, po prostu trzeba ją zapłacić i już, i furtka odwoławcza jest niezwykle skomplikowana, co najwyżej przez drogę sądową. I zwróćcie uwagę na jedno. Rzecznik argumentuje, że opłaty za brak O C powinny być regulowane poprzez przepisy Kodeksu Postępowania Administracyjnego K P A, a dokładnie przez dział czwarty A, dotyczący administracyjnych kar pieniężnych. Wprowadzenie takich zmian umożliwiałoby uwzględnienie okoliczności łagodzących, takich jak siła wyższa, na przykład wypadki losowe, które uniemożliwiają zawarcie ubezpieczenia. Ktoś trafia do szpitala, na chwilę obecną to w żaden sposób nie działa. Czy druga kwestia, przesłanki odstąpienia od kary, zarówno obligatoryjne, jak i fakultatywne, które pozwoliłyby na bardziej elastyczne podejście do nakładania sankcji. A wszystko to w ramach aktualizacji, bo rzecznik wniósł skargę kasacyjną w tym temacie. I mam nadzieję, że może tutaj coś w tym wszystkim się poprawi, bo owszem, na chwilę obecną mamy już teraz tą moc, że kupując auto używane, jesteśmy w stanie wypowiedzieć polisę z konkretną datą, bądź możemy ją zachować do końca ważności ubezpieczenia. Przypomnę, że ta przejęta polisa od byłego właściciela się nie przedłuża, ale te przepisy już teraz funkcjonują i dzięki temu możemy sami zadecydować, no bo nieraz bywały z tym problemy. Jeżeli to jeszcze by doszło, że teoretycznie powstałaby jakaś furtka na możliwość odwołania, na pewno by to życie kierowcom ułatwiło.
Czy twoje auto będzie w niedługim czasie śmietnikiem? <laughs> Niektórzy mówią, że współczesna motoryzacja to jeden wielki śmietnik i te samochody psują się, a wszystkie plastiki trzeszczą z każdej możliwej strony. Ale zwróćcie uwagę na jedno. Jeżeli chodzi o e, utylizację odpadów, mamy z tym dosyć duże problemy. Oczywiście nowoczesnych spalarni powstaje sporo, nie zmienia to faktu, że natworzonych śmieci jest bardzo, ale to bardzo dużo i niezwykle kosztowna jest sama w sobie utylizacja. No, były lata, szczególnie w moim rodzimym Zgierzu, gdzie podczas tego mega wielkiego pożaru niektóre śmieci były magazynowane w tak zwanej chmurze, no ale to chyba na chwilę obecną przeminęło. No i Unia Europejska zauważa pewną furtkę, a raczej swojego rodzaju przykaz, bo Unia Europejska, wprowadzając w najbliższym czasie przepisy, będzie chciała, żeby w przeciągu sześciu lat od momentu wprowadzenia tych przepisów każdy z samochodów posiadał minimum dwadzieścia procent elementów z tak zwanego recyklingu. A w dwa tysiące dwudziestym, no przyjmijmy ósmym, siódmym, jeżeli będzie to po dziesięciu latach od wprowadzenia tego przepisu, tych elementów ma być minimum dwadzieścia pięć procent. Co ciekawe, w pierwszych latach również producenci będą odpowiedzialni za przetwarzanie i pozyskiwanie tychże komponentów jako od strony jakby organizacyjnej w tym wszystkim. I co też niezwykle istotne, ma być ukrócony proceder tak zwanych samochodów już wycofanych z eksploatacji, które trafiają do biedniejszych krajów. Jak ostatnio można spotkać sporą część samochodów naszych rodzimych polskich, które zjeżdżają sobie w Afryce, tak żeby jak najwięcej było tego do utylizacji u nas, a żebyśmy się tego wszystkiego nie pozbawiali. Ja mam tak na samo podsumowanie tego wszystkiego, że patrząc na jedno auto europejskie, nawet z segmentu premium, w ostatnim czasie chyba coś dzieje się nie do końca tak, bo już nie chodzi o to, że ktoś tam na siłę naciska te plastiki i trzeszczą. One bardzo często podczas jazdy nie trzeszczą, ale nawet w autach z segmentu premium mam wrażenie, że ta jakość schodzi zdecydowanie na dalszy plan. Oczywiście pewnie księgowi dochodzą w tym wszystkim do łask, ale chyba nic to dobrego nie wróży na przyszłość. Dobra, to na dzisiaj tyle. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!